I po prostu z poniżej tych czterech tysięcy obrotów ma takie wibracje nie, niezbyt miłe. Ale da się to normalnie z tym jeździć, nie ma problemu. Tylko po prostu trzeba wyczuć ten silnik, bo też fajnie pyrkocze jak traktor trochę, ale no taka charakterystyka tego silnika jest. I czy polecam taki motor? Czy kupiłbym go drugi raz? Szczerze? No, naprawdę kupiłbym go, bo udało mi się go naprawdę kupić, tak jak już mówiłem, w dobrym stanie, za nieduże pieniążki. I myślę, że takie moto, w takim, jeśli ma ktoś taki, taki budżet, no to naprawdę no, jest fajna sprawa. Naprawdę daje przyjemność, pali niewiele. Serwisowanie tego to jest w ogóle <laughs> śmieszne, że tak powiem, bo tu wymieniać oleje to wszystko. Się praktycznie nic w tym motocyklu nie psuje. Wiadomo, opony, takie rzeczy, napędy, no to jest normalny serwis. I co wam mogę jeszcze powiedzieć? A, jedną rzecz. Nie wiem, czy jedną ręką mi się uda. Chwila. O, tak wygląda po otwarciu kanapy. Rękawica. O, i tigerek. Delikatny schowek ma na jakieś tam, nie wiem, dokumenty, pierdoły czy jakiś napój. W sześćset R R tego nie miałem, a bardzo mi tego brakowało. Zbiornik ma chyba około osiemnastu litrów, jeśli dobrze pamiętam. W sumie nawet nigdy nie zwracałem na to uwagi, po prostu lałem ją pod korek i, i był ogień. A, i jeszcze co zauważyłem, jeżdżąc tym po prostu motocyklem, gdy zaleję zbior-, cały zbiornik pod korek, to prowadzenie jest takie trochę, kurde, ospałe, ale naprawdę, gdy ktoś już tak pojeździ tym motocyklem, to odczuje różnicę, że inaczej się jeździ na pełnym zbiorniku, inaczej ten motocykl się zachowuje, a inaczej się zachowuje, gdy tego paliwa jest bardzo mało. Naprawdę, gdy jest bardzo mało tego paliwa, to prowadzenie jest lepsze. Gdzieś jest takie bardziej precyzyjne, że tak powiem. Chociaż wiadomo, to zawias to, to wszystko to jest mię-, miękkie. To nie jest typowy sport, ale jeździ się całkiem fajnie. I tak się prezentuje oto ten motorek. Honda C B pięćset. Bang.